Zapraszam do lektury mojej najnowszej książki Przewodnik na ścieżce coacha, czyli jakich błędów unikać podczas sesji coachingowych. Niniejsza książka powstała na podstawie moich doświadczeń jako odpowiedź na potrzeby coachów, którzy rozpoczynają swoją przygodę zawodową z coachingiem i chcieliby szlifować swój warsztat. Podręcznik ma służyć wszystkim coachom, żeby dobrze przygotować się do sesji coachingowej i bez potrzeby nie popełniać błędów, które szczególnie na początku drogi są nieuniknione. Dzięki swojej formule książka ma dostarczyć czytającym poczucia pewności siebie poprzez poszerzenie perspektywy czerpanej z 12 lat moich doświadczeń. W tej książce przedstawiam błędy, które zaobserwowałem w mojej praktyce coachingowej podczas sesji z klientami, prowadzonych superwizji grupowych i indywidualnych oraz podczas uczenia zawodu coacha w Akademii Leona Koźmińskiego, w Szkole Głównej Handlowej czy w Akademii Norman Bennett. Opisuję też tu przykłady możliwych błędów i mojej praktyki. Opatrzone są one komentarzem i wskazówkami, co robić, żeby ich unikać. Zapraszam serdecznie. Książkę znajdziecie na stronie www.robertlezak.pl.